Witaj wśród żywych. Wszystko okej?
Co się stało?
Odpłynąłeś w drodze. Nie byliśmy w stanie cię obudzić. Wygląda na to, że z tobą naprawdę coraz gorzej, stary. Panam kazała mi cię pilnować.
Gdzie ona jest?
Rozmawia z Solem. Nie chcieli tracić czasu, zaczęli kombinować nad tym, jak moglibyśmy ci pomóc. Zbieraj się. Zaprowadzę cię do nich. Słyszałem, że wysyłasz nas na wojnę.
Nie miałem wyjścia, Mitch.
Wygląda na to, że i my nie mamy. Ludzie już wiedzą, że jutro ruszamy.
A wiedzą, co jest celem?
Rozejrzyj się. Jak myślisz, ilu z nich brało udział w tego typu akcji? Garstka weteranów, reszta to przemytnicy. Dlatego na razie wiedzą tylko tyle, ile muszą wiedzieć, że chcemy ci pomóc.
Patrzcie, kto przyszedł.
Sol, nie zaczynaj. To jest dobry plan i ja mówię, jedźmy z tym.
Wysyłamy własną rodzinę na śmierć.
Kurwa, myślisz, że nie wiem? Za to tobie się wydaje, że jeśli jak zwykle mnie opierdolisz, to cokolwiek zmieni.
Wi, no w końcu.
Wszystko w porządku?
Bywało lepiej. Dobra, co dla mnie macie?
Pozostały do dogadania szczegóły, ale poza tym wiemy co i jak. Sam zobacz.
Rozpatrzyliśmy kilka możliwości, ale tylko jedna daje nam szansę dostania się do Arasaka Tower.
Zrobimy podkop.
To wiarygodne i aktualne plany?
Tego jestem pewien. Wykorzystaliśmy nasze kontakty w Snake Nation.
Pracowali na kontraktach w tej okolicy.
Pomysł z podkopem jest ryzykowny, ale jeśli się uda, to jest nasza droga do Mikoshi.
Czyli chcecie się podkopać pod Arasaka Tower?
Wiem, jak to brzmi, ale rzeczywiście mamy okazję do wykorzystania.
Night Corp buduje w tamtej okolicy tunel nowej nitki Maglewa, kapujesz? Chronią go co prawda ludzie Militechu, ale damy sobie z nimi radę.
Jeśli przedostaniemy się do tunelu, to stamtąd do fundamentów Arasaka Tower jest już tylko z pół mili. W tunelu pracuje Serk Night Corpu. Jemu przebicie się na taką odległość zajmie kilka minut.
Brzmi nieźle, co? Gdy już się dostaniemy do środka, będziemy musieli improwizować. Ochrona, zabezpieczenia budynku, najkrótsza droga do Mikoshi, ogarniemy to na miejscu. No i co o tym myślisz?
Serk?
To takie zautomatyzowane wiertło do drążenia tuneli. Przejmiemy je, przebijemy się do Arasaka Tower, a stamtąd do Mikoshi.
A ten plac budowy? Jak wygląda kwestia ochrony, zabezpieczeń? Militech mocno to obwarował?
Nie, to tylko pieprzony plac budowy. Ale i tak nie możemy ich zignorować.
Spodziewamy się typowego zestawu. Drony patrolujące, operatorzy na miejscu, zabezpieczenia podjazdu.
O.
Ten plan, ta akcja, to brzmi jak rajd na terytorium wroga. Wejdziemy w otwarty konflikt nie tylko z Arasaką.
Tak właśnie będzie.
Słuchajcie, jeśli chcecie się wycofać, zrozumiem.
Zwróciłeś się do nas? Postanowiliśmy ci pomóc. Dyskutowanie na ten temat nie ma już sensu.
Właśnie. Lepiej zabierzmy się do roboty.
Pogadam z naszymi. Przelecimy dronem nad tym placem budowy.
Ja zajrzę do Mitcha, chyba wiem, jak wyrównać nasze szanse z Militechem. Wpadnij do nas później. Zostawiam cię z Solem. Tylko nie ustalajcie niczego beze mnie.
Potrzebujesz czegoś jeszcze?
Słuchaj, między tobą i Panam wszystko w porządku?
Ciekawe, że o to pytasz. Do niedawna wydawało mi się, że wszystko było w jako takim porządku. I wtedy pojawiłeś się ty.
Panam też tak uważa?
Musiałbyś ją o to zapytać. Byłeś jak ten nieznajomy, który zjawia się w czyjejś rodzinie i jest świadkiem niekończących się kłótni. Ale nagle członkowie rodziny zdają sobie sprawę z jego obecności, po czym podają sobie dłonie silniejsi niż kiedykolwiek wcześniej. Rozumiesz?
Tak. Chyba tak.
No, to teraz mów, czego ci jeszcze trzeba.
Potrzebuję dostępu do sieci. Muszę skontaktować się z kimś, kto ułatwi nam wejście do Mikoshi.
Z kim?
Alt. Ona. To sztuczna inteligencja. Zza Blackwalla.
Oszalałeś? Dlaczego jakaś SI miałaby nam pomóc we włamie do Mikoshi?
Bo ją o to poproszę.
Ja pierdolę, Vi. Okej. I tak siedzimy w tym gównie po uszy. Równie dobrze możemy zanurzyć się bardziej. Idź do Dakoty. Ma sprzęt. Nie będzie zadawać zbędnych pytań.
Dzięki.
Podziękujesz, jak wyjdziemy z Mikoshi w jednym kawałku.
Mówisz o czymś, co już nie istnieje. Tamtej Ameryki nikt nie pamięta.
No właśnie. Gdzie się nie ruszymy, tam jesteśmy obcy. Nie na swojej ziemi. Jakbym przekraczał granice krajów, nie Stanów.
Cześć, chłopaki.
Słyszeliśmy, że wybieramy się na małą wojnę.
Chyba misję samobójczą.
Dokończcie robotę. Widziałeś?
To ten sam?
Teoretycznie. Zamontowaliśmy dopalacz i ciężkie działko rakietowe na dachu. Ale wypruliśmy z niego prawie 60% masy. Da radę. Aha. Ty siądziesz za sterami, Panam obok, na wspomaganiu.
Co to za dopalacz? Zwykłe nitro czy militarny tech?
Nie no, zwykły by tej bestii nie popchnął.
Czyli co? Wtrysk podtlenku azotu, ale na sprzęcie wojskowym? Słyszałem, że Rafeni montują takie w opancerzonych pick-upach przed rajdami na konwoje, ale to bardzo niestabilne.
Pomyślałbyś, że w takim pancerze wręcz niemożliwe, co? Mówię ci, jutro ta maszyna da z siebie wszystko.
A to działko na dachu.
Szybkostrzelna wyrzutnia rakiet, 70 mm, sprzężona z pokładowym MMI, którym operujesz za pomocą swojego osobistego.
Skąd to wytrzasnęliście?
Teddy wygrzebał z jakiegoś szrota, ale to nie działko było problemem, tylko amunicja. Na szczęście Dakota ją wytrzasnęła z podziemi.
Skoro jutro mam siadać za kółkiem, to może byśmy się przejechali. Chcę poczuć, jak się teraz będzie zachowywać w ruchu.
Nie ma problemu, tylko jakoś wieczorem. Jest jeszcze parę rzeczy do podkręcenia.
Delikatnie mówiąc.
Przestań już smędzić, stara pierdoło. Zdążymy na czas. Dobra, pogadamy potem.
Cześć, Dakota.
Czamaj, chłopaku od bakerów. Czego ci trzeba?
Potrzebuję silnego sprzęgu na małą wyprawę w sieci.
No, to właź.
Będę łączył się z szyfrowanym, ukrytym BBS-em. Wolałbym, żeby nikt mnie na tym nie przyłapał. Sprzęt da radę?
On pyta, czy da radę.
Wchodzę w dziką przestrzeń, Dakota.
Masz tu wszystko, czego potrzebujesz, by przejść na drugą stronę. Nie obawiaj się wścibskich oczu.
Nie pytasz, co chcę zrobić?
Ty nie pytasz mnie, ja nie pytam ciebie. To droga do długowieczności, bracie. Wszystko gotowe, możesz wchodzić.
Wanna z lodem. Nienawidzę tego.
Hej, Karol. Asystujesz Dakocie?
Dzisiaj najwyraźniej asystuję tobie. Gotowy?
Nie wiem, jak długo to potrwa. Cokolwiek się będzie działo, nie reaguj.
Nawet jeśli miałoby cię wysmażyć? Okej, ruszamy.
Płyń z prądem, bracie.
Hej, Alt.
Jesteś sam.
To miejsce ciągle się zmienia. Jakby się pogłębiało. Nie jestem pewien, czy to dobry znak.
To twoje postrzeganie cyberprzestrzeni się zmienia. Doświadczasz jej coraz silniej, a przeniesione z zewnątrz wyobrażenia słabną. Mechanizmy obronne mózgu przestają działać.
Czyli im częściej tu jestem, tym bardziej tracę kontakt z rzeczywistością?
Nic nie tracisz. Budzisz się. Cyberprzestrzeń to drugie dno snu.
Johnny'ego chwilowo nie ma z nami.
Chwilowo zepchnąłeś go głębiej. Potraktowałeś jak niepotrzebny bagaż, który może jechać na tylnym siedzeniu.
Nie było innego wyjścia. Tylko w ten sposób mogłem się z tobą spotkać.
Represja. W tym stajesz się naprawdę dobry.
Okej, ustalmy coś. Zgodziłaś mi się pomóc ze względu na Johnny'ego. I teraz, kiedy nie ma go w okolicy, chcesz się wycofać?
Z niczego się nie wycofuję. Też mam coś do zrobienia w Mikoshi.
Bo przez chwilę wyglądało to tak, jakbyś miała do mnie pretensje.
Obserwowanie was razem było interesujące.
Potrzebuję twojej pomocy. Zostało mi niewiele czasu.
Naprawdę myślisz, że to czas jest twoim problemem? Istniejesz albo nie istniejesz. Dwa stany, które rozdziela śmierć.
Na pewno? Ty oszukałaś śmierć.
Tak uważasz?
Twój kod, świadomość, SI istnieją poza granicami rzeczywistości. Wiecznie.
Ale nie są nieśmiertelne. W Mikoshi stanie się to jasne. Choć ty powinieneś. Nie pamiętasz swojego kontaktu z tym, co po drugiej stronie.
Masz na myśli Somi? Jej połączenie z Blackwallem?
Tak. Dziewczyna jedynie dotknęła drugiej strony. Wiesz, jak skończyła. Ona też chciała oszukać śmierć. Ale muśnie ci może uświadomić tylko jedno. W twoim świecie nic nie trwa wiecznie.
A może zniżysz się do mojego poziomu i mnie oświecisz już teraz? Jesteś wszechmocną SI, więc chyba potrafisz i to.
Pułapki myślenia. Szukasz prostych odpowiedzi tam, gdzie ich nie ma. Chcesz bezpiecznych iluzji. Przyjąłbyś teraz każdą odpowiedź, żeby tylko poczuć się lepiej.
To pewnie bardzo ludzkie.
W Mikoshi te ograniczenia przestaną cię dotyczyć. W Mikoshi twoja wizja rzeczywistości rozpadnie się na kawałki.
Co mnie czeka w Mikoshi?
Przekroczysz granicę. Prawdopodobnie to będzie jedyny moment w twoim życiu, gdy poczujesz prawdziwy ciężar własnej egzystencji. To brzemię, na które nic nie możecie przygotować.
Co stanie się z Johnem?
Mam za mało danych, żeby odpowiedzieć na to pytanie.
Okej, to co wiemy na pewno?
Że Mikoshi przestanie istnieć.
A co z konstruktami, które są tam uwięzione? Uwolnisz je?
Zostaną zintegrowane ze mną.
Konstrukty będą zintegrowane? Zamierzasz je wchłonąć? To dlatego zgodziłaś się na nasz układ. Chcesz zniszczyć Mikoshi, ale tylko po to, żeby przejąć konstrukty.
Mikoshi to więzienie. Dzięki mnie konstrukty mogą stać się częścią czegoś większego.
Johnemu to by się nie spodobało.
Ale go tu nie ma, bo uznałeś, że to ty powinieneś podejmować decyzję. To dokładnie taka sama sytuacja.
Nie sądzę. Ty nie będziesz dyskutować z konstruktami ani pytać ich o zdanie.
To nie miałoby sensu.
Nie traćmy więcej czasu. Jestem gotowy.
Już. Przesłałam na drzazgę twojego netrunnera program. Użyjesz go w Mikoshi. W ten sposób utworzysz bezpieczne połączenie.
Co jest na tej drzazdze? Jakiś wirus?
Furtka. Otworzy przejście. Wprowadzisz mnie w ten sposób do Mikoshi. Tylko wtedy będę mogła wam pomóc.
Mam nadzieję, że nie szykujesz żadnych niespodzianek, Alt.
Użyj klucza, gdy znajdziesz się w Mikoshi.
Szukać konkretnego punktu dostępu? Wszystkie będą zabezpieczone indywidualnymi lodami, to mogę ci zagwarantować.
Niektórym intruzom wystarczą uchylone drzwi. Użyj drzazgi w Mikoshi. Zabezpieczenia zostaw mnie. Do zobaczenia.
Mamy go.
Karol! Drzazga!
Uspokój się. Ledwo się podpiąłeś, temperatura skoczyła ci na prawie 105 stopni.
Sprzęt zaczął się zachowywać jak nawiedzony.
Co tu się stało?
Jak to co? Zniszczyłeś mi połowę sprzętu!
Wzrosła ci gwałtownie aktywność neuronów. Jeszcze parę sekund i usmażyłoby ci płat czołowy. Równie dobrze mogłabym ci strzelić w łeb. Na pewno wszystko gra?
Przepraszam za ten sprzęt. Nic nie gra, Karol. Jestem w strzępach. Jeśli nie dostanę się do Mikoshi, i to szybko.
Spokojnie. Staraj się teraz opanować. Hormony ci jeszcze buzują.
Drzazga. Na jedną z drzazg spłynął program, którego potrzebuję.
Bredzisz, jesteśmy otoczeni lodami. Nawet jeśli by je coś przebiło, to moje kontrolery... O kurwa. Zabierz to ode mnie.
Dzięki, Dakota.
Nie dziękuj mi.
Zajrzyj do Sola. Szukał cię.
Idę.